Dzień dobry Państwu, Kancelaria A.N.A. A propos motywacji, często nie macie siły, jesteście zrezygnowani, nikt Wam nie pomoże. Ta myśl tylko jest w Waszej głowie, macie długi, kredyty, chwilówki lub inne rzeczy. Męczy windykacja. Listonosz jest to drugi dzień. <clears throat> Setki telefonów, maili. Na początku nie było tak źle, ale z czasem sytuacja się nasiliła. Do tego inne problemy. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Małżeństwo. Młode, 36 lat. Dwójka dzieci, psy, zwierzęta, wynajmują mieszkanie. Owszem, nie było źle, ale pewne rodzinne sytuacje pod tytułem teściu, firma za granicą. No, obiecywał, że weźmie zięcia i tak dalej. Ten wziął kredyt, przygotował się na wyjazd, szykował się na różne inne sytuacje, uczył się języka. I nagle coś teściowi strzeliło do głowy, a jednak to nie wypali. Ten szukał pracy tutaj, żeby spłacić kredyty na wyjazd za granicę. Nie tu blisko, daleko. W końcu coś, że nie trzeba dzieciom zostawić i z czegoś żyć tam. I zostali ze wszystkim sami. Musieli sprzedać mieszkanie, aby wyjść z długów. Część długów została, nie spłacali odsetki. W międzyczasie wyszedł nowotwór żony, szczęśliwie wyszła z tego. On się dowiedział, że od 35 lat, 6, od urodzenia ma Aspergera. Okazało się, że jego syn też, więc lekarze i tak dalej. No niestety dziecko, duży problem. Duży problem, na tyle duży, że żeby poszło 6 lat do szkoły, musi wiele zajęć przejść, aby się dostosować do większości dzieci, głównie problem z agresją i tak dalej. Wiecie Państwo, w swojej pracy często się śmieję, że to nie jest kancelaria. To tak naprawdę jest konfesjonał. Ale ta sytuacja o tyle mnie wprawiła w osłupienie, że ci ludzie zostali całkowicie sami. Rodzina olała, dziadkowie olali, rodzice olali, tam nowotwór córki, po co to rozpowiadać? Przecież to głupota. A dziecko, wnuk, Asperger. Po co to rozpowiadać? Przecież to wstyd. Nie wchodzę w niuanse. No stał się problem. Ale facet, mąż, ten z Aspergerem, jak się potem okazało, Nie miał wyboru. Nie stać ich było na profesjonalną, pełną pomoc prawną, ale mimo to się podjął różnych prac, żeby na to zarobić. Przyszli do mnie 3 lata temu. 3 lata temu się zaczęło. <clears throat> Po wielu niuansach udało się wyjść na prostą, ale nie jest to zasługa tylko i wyłącznie naszej kancelarii. Ten facet sam dążył do wiedzy i tak się przygotował, że powiedział nie, nie cholery. Będę na rozprawach. Będę sam na rozprawach i się wybronię. Wiecie co? Postawa godna pochwały. O dziwo wiedzą mnie zaskoczył. Przeciętny człowiek nie ma takiej wiedzy. A merytorycznie naprawdę jego wiedza była na bardzo dużym poziomie. Wygrał. Konkretnie z Alior Bankiem. 2 rozprawy. Wygrał. Niemożliwe. Pomijam już fakty, że gdy do nas się zjawił, miał wierzycieli 15. To ze wszystkich wierzycieli w e-sądzie uwalił wszystkich sam. 3 tylko nie poszło do rejonówki. <clears throat> Ten facet wygrał wszystkie swoje sprawy. Dużo kredytów brali na leczenie żony, ewentualne. Szczęście wszystko się dobrze skończyło, ale wiecie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o żonę, o nowotwór, szczególnie kobiecych spraw. Owszem, NFZ jest, ale za pół roku, za 2 lata. Tu czasu nie ma. Każda wizyta 300, 400, 500, wizyt w miesiącu 3-4. Inne wydatki, dziecko chore, pomocy żadnej, sami bili. Ja tych opowieści, bo to trwało jakiś czas, słuchałem jak jakiejś książki fabularnej, nie wiem, z dreszczykiem. To jest strasznie prawdopodobne. I czy... Wiecie Państwo, nie chcę tu wchodzić w kwestię wiary, ale nad nimi, mimo trudności, mimo wszystkiego na pewno coś czuwa. Te małżeństwo nie poddało się, będąc praktycznie na dnie. Jest nie do pomyślenia. Każdy by się załamał, a on nie. Ona miała różne wahania, szczególnie przy chorobie, normalne, ale ona nie. <clears throat> Słuchałem tego przez prawie 3 lata, albo nawet i 3. Pomagałem, wspierałem. Ten pan prowadził się sam. Nie miał tylko doświadczenia i dopytywał.
Ze wszystkich wierzycieli nie wygrał tylko 3. Kwota była blisko 300 tysięcy. Stało 30 na żonę. Mają rozdzielność. Ogłosili jej upadłość. I o tyle warto się z wami, moim zdaniem, tym podzielić, że to jest po pierwsze prawie niemożliwe. Po drugie, takich klientów nie miałem nigdy. Mimo że to było doradztwo tylko, nie pisaliśmy wniosku, <clears throat> chociaż zrobiliśmy pewne ustępstwa, żeby im pomóc. Jak najbardziej. Ale czasami w kancelarii ten pan spędził 2 godziny. On nie wyszedł, dopóki wszystkiego nie wiedział. <clears throat> Więc to jest tak nieprawdopodobne. Owszem, zakończyło się to tak, że wszystko wygrali. <clears throat> Plan spłaty nie istnieje, ponieważ przy upadłości w jej wypadku udało się bez wprowadzenia planu spłaty, ponieważ dziecko chore, 6-letnie, Asperger, jak wiemy, niepełnosprawność. Matka musi przy nim być, pracuje tylko ojciec, więc on tak do tego podszedł, a że wykazaliśmy, w sumie bardziej on, że te wszystkie zobowiązania były na ratowanie życia, potrzeby codzienne, a nie na imprezy. Sąd powiedział, zbieg okoliczności, tu nie ma pani winy, bez ogłoszenia planu spłaty. Upadłość. W związku z tym to koniec. Dla nich pozytywny. Nie wiem, jakie mają plany. Pożegnaliśmy się. Może czasami na kawę się spotkamy. Po tym wszystkim. Mieli naprawdę ciężkie 3 lata, muszą chłonąć. Ale to jest nieprawdopodobne. Pamiętajcie jedno. Puenta tego jest taka, że jak sam nie weźmiesz się do roboty, to nikt ci nie pomoże. Wszyscy się na ciebie wypną. Rodzina, przyjaciele. Zostaniecie z tym sami. A to jest jak nowotwór. Ty masz długi, to ma długi cała rodzina. Mówimy dzieci, żona i tak dalej. Kłócicie się, odbija się to na was. Nie róbcie sobie tego. Jeżeli nie masz takiego podejścia jak ten facet, jeżeli nie wiesz, co robić, nie bój się prosić o pomoc. Ale to też wymaga inicjatywy od was. Wszystko, to jest świetny przykład, jeden z naprawdę na 100, na 1000, który mówi, że każdy może wygrać, da się wygrać i to jest nieprawdopodobne, co tu się wydarzyło. Jaka determinacja tego faceta była w obronie rodziny, żeby tego wszystkiego uniknąć. Warto o tym mówić, warto podać ten przykład. Może kiedyś uda mi się Namówić go na wywiad, żebyście go poznali. Zobaczymy. Trzeba dać im ochłonąć. Ale zresztą wielkie brawa dla nich za tą walkę trzyletnią. 3 lata to trwało. Mają już to za sobą. Ale kiedyś wy musicie zacząć. Jak to wygląda. Nie mówcie, że się nie da. Nie mówcie, że nie możecie z nimi wygrać. Nie wiesz gdzie iść nie znasz się na tym. Uderzaj do pomoc. Niekoniecznie do naszej kancelarii. Uderz gdzieś koło siebie. Miejscowości, do prawnika, gdziekolwiek. Ale nie czekasz, to się namnoży. Nie każdy ma tyle sił, aby sobie samemu z tym poradzić. To są sporadyczne przypadki. Napiszcie, co o tym myślicie. Kancelaria A.N.A.